Ostatnie dni wstrząsnęły polską opinią publiczną. W tragicznym wypadku samochodowym życie straciła Katarzyna Stoparczyk, dziennikarka, którą wielu uważało za jedno z najbardziej wrażliwych i ciepłych głosów polskich mediów. Do dramatycznego zdarzenia doszło w piątek, 5 września w miejscowości Jeżowe na Podkarpaciu. Na jednej z lokalnych dróg zderzyły się dwie osobowe Skody Scala i Octavia. Siła uderzenia była ogromna. Mimo że Katarzyna Stoparczyk miała zapięte pasy, obrażenia okazały się śmiertelne. W wypadku zginęły dwie osoby. Śledztwo w tej sprawie prowadzone jest pod kątem spowodowania wypadku ze skutkiem śmiertelnym. To bardzo poważne przestępstwo, zagrożone karą nawet do 8 lat więzienia. Prokuratorzy badają każdy szczegół, od stanu technicznego pojazdów, przez warunki na drodze, aż po zachowanie kierowców. Jak podkreślają, tylko pełne wyjaśnienie okoliczności pozwoli odpowiedzieć na pytanie, jak mogło dojść do tak ogromnej tragedii. Sekcja zwłok przeprowadzona w Zakładzie Medycyny Sądowej w Krakowie potwierdziła, że przyczyną śmierci Katarzyny Stoparczyk był uraz wielonarządowy. To kolejny dowód na to, jak potężna była siła zderzenia i jak kruche jest ludzkie życie, nawet przy zachowaniu zasad bezpieczeństwa. Katarzyna Stoparczyk była postacią wyjątkową. Od lat związana z Polskim Radiem, prowadziła audycje, które wyróżniały się empatią i autentycznością. Potrafiła rozmawiać zarówno z wybitnymi artystami, jak i z dziećmi, zawsze z szacunkiem, uwagą i ciepłem. Słuchacze mówili, że jej programy były czymś więcej niż zwykłym radiowym spotkaniem. Dawały poczucie bliskości, wspólnoty i szczerości. Rodzina i współpracownicy podkreślają, że jej odejście zostawiło ogromną pustkę. Pogrzeb odbędzie się w środę, 17 września, o godzinie 13 w kościele pod wezwaniem świętego Jacka przy ulicy Freta w Warszawie. Po nabożeństwie nastąpi prywatne pożegnanie w gronie najbliższych. Zamiast kwiatów rodzina prosi o wsparcie inicjatywy, która stanie się symbolem jej pamięci w Fundacji Wrocławskie Hospicjum dla Dzieci powstanie Pracownia Psychologiczno-Terapeutyczna imienia Kasi Stoparczyk. To piękny gest, który sprawi, że jej wrażliwość i troska o drugiego człowieka będą żyły dalej w pomocy udzielanej najmłodszym. Jeśli uważasz, że takie historie są ważne i powinny być opowiadane, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, jakie wspomnienia masz związane z Katarzyną Stoparczyk. A jeśli chcesz być na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami z Polski i ze świata, subskrybuj ten kanał i kliknij dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapisz żadnego nowego materiału. Dziękuję, że byłeś z nami i do zobaczenia w kolejnym filmie.